Cześć, tu Aleksandra. Na co dzień prowadzę terapię, a to jest mój kanał. Witaj. Dzisiaj o zazdrości. Zazdrość co do zasady może być dobra i mieć pozytywny wpływ na związek. Może być też niedobra. Ta dobra zazdrość motywuje nas do działania, do tego, żeby zrobić coś dla naszego partnera, żeby dać mu takie poczucie, że ten, ten związek nasz, czyli my w tym związku jesteśmy dla niego najlepszą możliwą po prostu osobą i, i to jest, no to to jest takie, jestem zazdrosna o mojego partnera, więc ja nie chcę, żeby on stracił mną zainteresowanie, w związku z czym tam, tam, tam nie wiem, tam obiadki, kolacyjki, czy, czy, czy jakieś y, wspólne wyjścia, czy coś w tym stylu, jakieś przyjemności, jakieś takie okazje, żeby tworzyć dobre momenty. Natomiast jest jeszcze chorobliwa zazdrość. Ja tutaj nie wchodzę głębiej w temat, yy, kiedy, jakie zaburzenie i tak dalej. Ja powiem ogólnie o yy, toksycznej zazdrości. To, że ktoś jest zazdrosny w taki chorobliwy sposób, nie od razu, nie, nie znaczy z automatu, że on od razu ma na pewno jakieś zaburzenie osobowości. Ale będę mówiła o tym, co jest dla nas toksyczne, kiedy jest ta granica przekroczona między tą dobrą zazdrością a tą złą. Ta zła zazdrość jest wymierzona w nas. Jest to zazdrość szkodliwa. To jest taka zazdrość, gdzie nie mogę wyjść nigdzie bez mojego partnera, gdzie mam kłopoty, w cudzysłowie, znaczy kłopoty, no gdzieś tam jakaś złość, jakieś coś tam, jakieś awantury małe, może, może jakieś kłótnie o to, że odczytałam es em es a i zaśmiałam się nad tym es em esem, a on już się doszukuje, że to na pewno jakiś facet do mnie napisał. Albo y, wmawianie y, zainteresowania, czyli na przykład faceta nie ma y, w domu, ja potrzebuję przesunąć stół, który jest bardzo ciężki, idę do sąsiada naprzeciwko, proszę go o pomoc, no i on przychodzi, pomaga mi z tym stołem, no i ja dzięki temu, że ten stół już jest przesunięty, mogę coś tam dalej robić, dalej funkcjonować, czyli nie stawiam się w pozycji, że bez tego mojego partnera to ja po prostu, no, no koniec, no, no, no dwie lewe ręce, no nie jestem w stanie nic zrobić, tylko jak jest, no jest właśnie sytuacja, że jest potrzebna, potrzebne to przesunięcie stołu, no to właśnie radzę sobie z tą sytuacją i on przychodzi, widzi, że stół jest przesunięty, my się chwalimy, że no słuchaj, bo chciałam, żebyś przyszedł już na gotowe, chciałam ten stół też przesunąć, żeby już móc podać coś do jedzenia.
Na co dostajemy pytanie, a ten stół to kto ci przesunął? No sąsiad był ten i ten. I w tym momencie jest ogromna awantura o to, że ten sąsiad przyszedł, że to, że on przyszedł, to jest na sto procent kwestia tego, że ym, lecicie na niego i to w ten sposób y, tak chcecie jakoś ocieplić tą relację i tak dalej. I różne różniaste, absolutnie niesprawiedliwe, niesłuszne, nietrafione, różne różniaste oskarżenia, które niszczą. No bo efekt jest taki, jeżeli on was napada z tym, że na przykład już niech będzie ten sąsiad, że wy na pewno lecicie na tego sąsiada, że mm, czekacie po prostu, aż on wyjdzie tylko po to, żeby mieć jakąś, jakiś tam pomysł, żeby pójść po tego sąsiada, czy coś w tym stylu, albo że o, jak, te, jak ci się ten telefon tak świeci, to ty się tak strasznie cieszysz, to, to ty na pewno z nim kiedyś spałaś, albo chciałabyś z nim kiedyś spać. To, to jest napad, to jest atak. I w momencie, kiedy wy jesteście zaatakowane, chcecie się jakoś bronić przed tym atakiem, po wszystkim może być nawet sytuacja taka, że wy zamiast zająć się swoimi emocjami, zamiast zająć się tym, że jest mi smutno, jest mi źle, poczułam się niesprawiedliwie oskarżona, czuję niesprawiedliwość, bo to jest nie fair, że ten ktoś mi zarzuca takie okropne rzeczy i tak dalej, nie licząc się z tym, jaka jestem, jakie mam przekonania, jakie mam postawy, nie patrzy na to, nie patrzy na, na nic, tylko patrzy, że on ma pomysł taki, że ja go zdradzam. To w ogóle nie opiekujemy się swoimi emocjami, tylko opiekujemy się jego emocjami. Co ja mogę zrobić, żeby on już tak nie myślał? Co ja mogę zrobić, żeby on, żeby mu udowodnić, że ja naprawdę nie chcę go zdradzać, ani nic w tym stylu. Toksyczna zazdrość rozpieprza głowę strasznie. I to, że... A jakie, jakie są takie najczęstsze tłumaczenia, które mi po prostu kichy wywraca, jak słyszę, że taka zazdrość, bo dobra, do pewnego momentu mogę się zgodzić, że zazdrość oznacza, że komuś zależy. I ta dobra owszem. Natomiast ta zła nie. I to, że ty czujesz Taki, taki stresik. Jak idziesz do sklepu i razem ze swoim facetem i boisz się, że na przykład kasjer się do ciebie uśmiechnie, albo wyciszasz telefon, żeby przez przypadek nie zadzwonił albo nie wysłał ktoś es em es-a, kiedy jesteście razem, bo jeszcze się, jeszcze się okaże, że facet, to, to już wyciszasz ten telefon. Rezygnujesz ze swoich wszelkich możliwych kontaktów międzyludzkich. Tylko dlatego, żeby on, żeby mu pokazać. Za tym idzie taka naiwna nadzieja, że jak ja już to zrobię, to on już na pewno mi zaufa. A zresztą jak on jest tak bardzo zazdrosny, to to znaczy, że mu na mnie zależy. Nie. To absolutnie nie znaczy tego, że jemu zależy. Jemu zależy wtedy, kiedy on chce pracować nad tą swoją zazdrością. Kiedy widzi twoje cierpienie, empatyzuje z tobą i tak myśli, kurczę, wiesz co, ja naprawdę nie chcę, żebyś przeze mnie płakała. Nie chcę, nie chcę, nie, nie umiem, no jestem jakoś tak zazdrosny, nie wiem czemu jestem tak zazdrosny, ale ja widzę, że ty płaczesz i źle mi z tym. Ja chcę zastanowić się, chcę znaleźć w sobie to, dlaczego ja tak bardzo jestem zazdrosny o ciebie. Bo może, mogą być oczywiście różne sytuacje, to znaczy może być też tak, że facet ma taką, taki film w głowie wkręcony, że związek to jest pole walki do tego momentu, aż nie ustalimy zasad gry, kto nad kim góruje i, i że związek dwojga ludzi to nie jest partnerstwo, że się dogadujemy, tylko zawsze, że ktoś jest wyżej. I wtedy jest taka relacja, że ja ci nakazuję, ja ci daję nakazy, zakazy i tak dalej. Ja mam kontrolę. No to, to może być taka, yy, tak, taka potrzeba realizowana poprzez właśnie taką zazdrość, no bo jeżeli on dostatecznie mocno będzie robił awantury, czy będzie się złościł, czy będą jakieś konsekwencje z tego, że poprosiłyście sąsiada o pomoc, tego, że wzięłyście taksówkę, tego, że się uśmiechnęłyście do, nie wiem, do, do telefonu człowieka, cokolwiek, że skomentowałyście film jakiś, że jakiś tam facet dobrze wygląda, czy coś, czy ma, pochwalicie w ogóle za cokolwiek, typu, że ma fajną koszulkę. Jeżeli takie, jeżeli takie rzeczy są wszędzie dookoła ciebie, to w pewnym momencie Nie masz jak się poruszać de facto, nie, znaczy masz jak się poruszać w obrębie tych ram, które on ci tutaj powyznacza, tak, ogrodzi ci kawałek ziemi i tu, tu się poruszaj, ale prędzej czy później znowu coś będzie nie tak. I teraz rozpatrywanie takiej zazdrości, takiej chorobliwej zazdrości, jako to, że jemu zależy, jest totalnie błędne. No i może być to taka właśnie walka o władzę realizowana w ten sposób, a może być to jeszcze na przykład naprawianie, czy próba naprawienia swojego poczucia własnej wartości tym, że on cię zmieni i on, no bo skoro ten taki, taka jest, no, to może lecieć na takim marzeniu, na takim wyobrażeniu. Jak ja ciebie zmienię, to będę szczęśliwy i pełnowartościowy. Czyli jak ja zmienię, no na przykład te konkretne, ci konkretni ludzie mi się nie podobają, albo nie podoba mi się, nie wiem, twoja praca nawet, to jak ja to zmienię w twoim życiu, to wtedy ja będę się dobrze czuć w swoim. Tylko że to jest fantazja nie do spełnienia. Po prostu nie do spełnienia. Co poza tym? Może być to, może być to, może być też tak, że ktoś nie ma przepracowanego, przepracowanej relacji, jakiejś starej. I to jest sytuacja, gdzie no facet starał się w poprzedniej relacji. No to teraz pytanie, czy się starał, czy jak to staranie wyglądało, bo to też pamiętajcie, że nawet jeżeli my słyszymy o jakiejś ex, to to jest, to my słyszymy tylko i wyłącznie jedną stronę, która tam y, była, tylko, tylko jego wersję słyszymy. Może się okazać, że wersja tej kobiety, z którą nasz facet był wcześniej, jest zupełnie inna. No. I w momencie, kiedy on na przykład no, przy, no miał tą relację kiedyś i ona go źle potraktowała, zdradziła, zbiła, cokolwiek, to on teraz ma uraz i ponieważ on ma uraz, to on teraz będzie wami zarządzał. Rozumiem to, że można mieć nieprzepracowaną relację i projektować swoje obawy na drugiego człowieka. No i, i wtedy faktycznie jest ciągle to zdradzisz mnie, zdradzisz mnie, zdradzisz mnie i tak dalej. E, albo tak, chcesz wyjść z koleżanką? Mhm, no. A to co, już na fagasy idziesz?
No po co? Gdzie chcesz iść? Do klubu X? Tak? Do tego urwidołka? No, no tak, oczywiście, no pewnie, będą ci stawiać, bo tobie o to chodzi. A będą, będziesz chciała pójść do domu? No, no tak, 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 dobra, dobra, domowe, dom, dom to jest dopiero biforek, zaraz ktoś tam się zejdzie, coś tam, dobra, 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 ja już wiem, o co ci chodzi. Przestań, po prostu przestań. To jest toksyczna, chorobliwa zazdrość i prowadzi to do ubezwłasnowolnienia, po prostu. I albo na drodze do tego ubezwłasnowolnienia powiecie stop, nie, nie zgadzam się, bo ja mam być twoim partnerem, a nie twoim no, no dzieckiem, no. No bo to rodzic yy, wyznacza normy, nakłada obowiązki, tak? I w momencie, kiedy wy wchodzicie w relację partnerską, to ona ma być partnerska. I nie ma tutaj miejsca na coś takiego, że mości książę uzna, że wy teraz macie tu nie chodzić, tam zerwać relację, a tu coś tam, tylko dlatego, że on tak mówi. Jakby ja nie mówię o sytuacji, w której na przykład zdradziłyście, kleicie związek do kupy i on ma ograniczone zaufanie, gdzie ma podstawy do tego i tak dalej. I nie mówię o tym. Ja mówię o sytuacji, gdzie idziecie na gotowe i facet oczekuje od was, że wy będziecie empatyzować z nim, bo jego tamta zła kobieta zdradziła, pobiła, coś tam, cokolwiek i on się teraz boi. I wy macie empatyzować i rozumieć ten jego strach i ulegać temu strachowi i mieć nadzieję na to, że kiedyś to się skończy. Po pierwsze, nie skończy, bo to jest dla niego wygodne, bo on w ten sposób nie pracuje nad sobą, jest cały czas zajęty wami, co wam tam nakazuje, co wam zakazuje i tak dalej. No i to jest dużo łatwiejsza praca, tak. Ja sama przed sobą uznaję, że ja mam problem z zazdrością, ja się boję tego, że facet mnie zostawi, więc dużo łatwiej mi powiedzieć temu facetowi, gościu, to teraz tak, nie wychodzisz, nie jeździsz, nie piszesz, es em esy, maile ci sprawdzam, no a jak byś chciał do kolegi iść, to, to mnie bierzesz. To to jest dużo łatwiej, bo to ja na niego wrzucam wszystko, on teraz musi się z tym wszystkim jakoś poskładać, a ja nie zaglądam do swojego wnętrza, dlaczego mnie to tak boli. Co ja mogę zrobić z tą zazdrością, czy, czy z tym, z tym lękiem, że z tym moim lękiem, jak go mogę wydobyć, oswoić, przepracować, żeby nie być zazdrosną.
Łatwiej jest komuś kazać, nawet jeżeli dużo będzie tych nakazów czy zakazów, niż spojrzeć w siebie i zrozumieć siebie. Praca nad sobą to jest praca na całe życie tak naprawdę. I, no i ta zazdrość, no, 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 no po prostu ona jest skądś, ona ma swoje korzenie. Może warto popatrzeć na dom rodzinny tego naszego faceta, jak on jest taki zazdrosny, jak to tam wyglądało, co to znaczy, że co, co dają te normy, co, co daje to nakładanie właśnie tego, że ty tu nie wyjdziesz, tam nie pójdziesz, tam nie zobaczysz. Bo słuchajcie, jesteśmy dorosłymi ludźmi. Nie może być tak, że przychodzi drugi dorosły człowiek, mówi nam kocham cię i za chwilę mówi, ale ty nie pójdziesz. Ale ja chcę, nie pójdziesz, bo ja tak mówię i koniec. Ty mi się podporządkujesz, czy tobie się to podoba, czy nie. Nie może być czegoś takiego. Absolutnie. Jeśli chodzi o taką... A co w ogóle robi zresztą ta zazdrość? Prędzej czy później może dojść do takiego momentu, gdzie ty boisz się w ogóle odezwać. Boisz się gdzieś pójść. A jak jesteś w tłumie ludzi z nim, to się czujesz niezręcznie. Bo ktoś może, a jakby gdzie na koncert jakiś pójść, gdzie wiesz, że będą znajomi, no to to już całkiem. I później będą zarzuty, że ty nie umiesz się zachować i tak dalej. A ty w ogóle masz rozumieć to, jak, jak jakaś tam była, coś tam zrobiła i, i, i ponieważ tamta zrobiła, no to ty teraz cierp. No co to jest w ogóle za pomysł? I teraz tak, on od ciebie oczekuje tego, żebyś ty empatyzowała z nim, żebyś ty odpowiadała na jego emocje, jego lęki, ale on już nie ma ochoty empatyzować z tobą, że ciebie to rani, że ciebie to boli, że ty się czujesz gorsza, że ty się czujesz nieważna, że ty się czujesz, że musisz nadrabiać za jakąś babę, której nawet nie znasz. I, i to jest w ogóle niesprawiedliwe. I on tu nie empatyzuje. To co to jest, przepraszam cię bardzo, za partnerstwo, gdzie ty jesteś skłaniana, czy wręcz obligowana do tego, żeby wszystko rozumieć, każde wytłumaczenie wziąć i obrobić po swojemu i wziąć na poważnie, ale kiedy twoje potrzeby są w konflikcie z cudzymi, to ty masz wiecznie ustąpić w imię jego emocji, ale to działa tylko w jedną stronę. Bo kiedy ty prosisz dokładnie o to samo, odpuść na chwilę z tą swoją zazdrością. Ja nie wychodziłam przez ostatnie miesiące Chcę w końcu wyjść. Mam potrzebę spotkać się z ludźmi. Ja lubię ludzi. Ja chcę ludzi w swoim życiu. Chcę pójść do koleżanki, chcę pójść do baru, chcę, nie wiem, pójść do biblioteki, na spacer. Chcę po prostu gdzieś tam pójść, chcę pobyć. Jeżeli człowiek ma nas zdradzić, to on i tak to zrobi, i tak to zrobi. Bo to, czy człowiek zdradzi, czy nie, jest zależne bezpośrednio od niego, a nie od tego, ile my nałożymy na niego nakazów, zakazów. A mało tego, tutaj w momencie, kiedy ktoś, to się zdarza, no to się zdarza po prostu. Chociaż y, przyznam szczerze, że y, bardziej, więcej historii znam z tego tytułu raczej męskich niż damskich. W sensie, że to facet był tak o zdradę posądzany, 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 ale w końcu zdradził. I mam też takich klientów, którzy tak, zdradzili, przyszli tego. I zaczynam rozmawiać no, w tym temacie właśnie i słyszę, bo ja tyle razy to słyszałem, że skoro ja ciągle przez to cierpię, to w końcu to zro- zrobiłem. Jak mam tego obsługiwać, to przynajmniej chcę mieć za co. I, i kobieta w tym momencie sama wkopuje się w to, że jest zdradzona. I w drugą stronę oczywiście to samo, nie? Tylko, tylko przyznam, że akurat no, osobiście